Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na film w formie tagu, bardzo luźnego, na temat nawyków czytelniczych, moich oczywiście, ale już teraz zachęcam Was do tego, żebyście poodpowiadali na pytania, które zostawiam w opisie tego filmu i przedstawili mi w komentarzach swoje nawyki czytelnicze. Jestem ich naprawdę bardzo ciekawa. Ten film jest zainspirowany filmami, które znalazłam na kanale Alex and the Books oraz Martyna's Pages. Filmy dziewczyn również w opisie podlinkuję. A teraz po prostu zapraszam Was do zabawy, ponieważ to będzie film zabawa luźny, niemerytoryczny, pogadankowy. Czy masz swoje miejsce do czytania? To jest pierwsze pytanie w tagu i odpowiedź jest taka, że ja najczęściej czytam na tym fotelu. Najlepiej mi się czyta na tym fotelu i gdzieś tam też kojarzę już moje biuro z takim miejscem do czytania, gdzie mogę być sama, gdzie mogę się uspokoić, gdzie mogę się skupić na książce. Zdarza się dosyć często również, że czytam w łóżku, ale jest to zazwyczaj wieczorami, kiedy już tam spędzam czas z moim mężem i on ma taką tendencję, że czasem do mnie rozmawia, kiedy ja czytam i mi to troszeczkę przeszkadza i się gdzieś tam dekoncentruję. Więc nawet ostatnio zaczęłam robić tak, że wieczorami sobie tutaj przychodzę na przykład przez 40 minut poczytać i później idę do sypialni i już bez książki obejrzeć na przykład serial. Coś takiego. Najczęściej na tym fotelu, to jest moje ulubione miejsce do czytania zdecydowanie. Tutaj mam widok centralnie na moją biblioteczkę, więc ciągle jestem w takim klimacie książkowym i mi to odpowiada. Kolejne pytanie. W jaki sposób zaznaczasz książki? Niestety chciałabym być bardzo tą osobą, która ma ładne zakładki i ich używa, ale nie jestem tą osobą. Mam różne zakładki. Niektóre są ładne, niektóre to są takie zakładki, które się dostaje jako gratisy z księgarni. Natomiast ja tych zakładek nie używam. Teraz sobie jakieś zakładki dałam do książek, które akurat pokazywałam moim patronom, ale ogólnie ja zaznaczam czymkolwiek, co znajdę. Najczęściej wykorzystuję jakieś świstki kartek, świstki papieru, albo jak książka ma skrzydełka, to bardzo często po prostu zaznaczam skrzydełkami. To jest chyba taka moja najbardziej popularna forma zaznaczania. No i niestety nie korzystam z tych zakładek za bardzo. Chciałabym mieć takie ładne frędzle, zakładki, estetycznie wszystko ładnie, ale jak czytam i gdzieś na przykład muszę nagle skończyć czytać, no to nie jestem w stanie myśleć o tym, o czym sobie tutaj założę tą książkę, tylko zakładam czymkolwiek i się tym nie przejmuję, szczerze mówiąc, aż tak. No niestety to wyobrażenie siebie jako takiego estetycznego czytelnika bardzo często nie ma pokrycia w rzeczywistości. Tak jest niestety w moim przypadku. Czy jem i piję w trakcie czytania? Najczęściej piję kawę albo inny napój.
W miesiące jesienno-zimowe jest to również herbata, czasem jest to woda, czasem jest to, nie wiem, Coca-Cola, bo mam niestety bardzo zły nawyk picia Coca-Coli. Smakuje mi, wiem, że jest niezdrowa, nie musicie mi tego pisać. Nawet nie piszę, nawet nie piję diet coli dietetycznej, tylko tą zwykłą z cukrem, gdzie jest chyba tam, nie wiem, 15 łyżeczek cukru, piję tą Coca-Colę, no przepraszam, no wiem, nie powinnam. Oduczam się tego, ale nie wychodzi mi jak na razie. Mam słabość do takiej coli z puszki, ale nie o to było <laughs> pytanie w ogóle, więc nie wiem, w jakie tutaj dygresje znowu zabrnęłam. Piję kawę, piję herbatę bardzo często do czytania. Czy coś jem? Czasem jem, czasem nie jem. To zależy. Raczej obiadu nie zjem do czytania, bo w ogóle nie jem obiadu nigdy do czytania, bo muszę jednak siedzieć i jakoś tak bardziej po ludzku zjeść obiad. Najczęściej też obiad jem z moim mężem. Śniadanie prędzej bym zjadła do czytania, gdybym na przykład miała czas i rano bym mogła sobie poczytać kilkadziesiąt stron, to jakiegoś rogalika, kołoczyka albo gofra bym zjadła do książki, ale rzadko się to dzieje, tak szczerze mówiąc. No a kolację zazwyczaj, w ogóle nie jem kolacji zazwyczaj, bo ja jem obiad do kolacji, więc tutaj rozbroiłam to na wszystkie posiłki. Jak już bym coś jadła do książki, to są to jakieś przekąski, ale nie chipsy, bo od chipsów byłaby cała książka na przykład pomarańczowa, jakbym jadła paprykowe, tylko jakieś takie przekąski bardziej estetyczne. Ale to też się nie zdarza, raczej tylko piję, a jak mam jeść, to idę do kuchni i jem i rozgraniczam te dwie czynności. Częściej się jednak do oglądania filmów czy seriali. Słuchasz muzyki podczas czytania? Słucham, zdarza mi się słuchać, natomiast to musi być taka muzyka bez słów. Pamiętam, że jak czytałam Władcę Pierścieni, to bardzo fajnie mi się słuchało takiej linii melodycznej, którą znalazłam na YouTubie. Wpisałam sobie po prostu fantasy music i znalazłam taką fajną muzykę, która podbijała mi ten klimat świata wykreowanego przez Tolkiena i to wtedy mi się bardzo dobrze słuchało. Pamiętam, że jak czytałam Przeminęło z wiatrem, to też słuchałam praktycznie przez całą długość książki i słuchałam muzyki w tle i to też była jakaś muzyka klasyczna, taka nastrojowa. Też znowu znalazłam coś na YouTubie takiego. No i teraz mam właśnie taki pomysł, żeby Trędowatą, którą czytamy w ramach działalności Klubu Polskiej Książki Klasycznej, przesłuchać w towarzystwie muzyki Kilara, która została mi polecona na moim klubie książki. Więc tak, często, często jak czytam fizycznie, to sobie słucham, ale to musi być taka nastrojowa muzyka dopasowana do treści książki, bez słów. Czy czytasz naraz jedną książkę albo wiele? Zazwyczaj wiele, ale nie jest to dobre. O tak.
Uważam, że lepiej jest chyba czytać jedną książkę naraz, chyba że czyta się w różnych formach. Ja aktualnie staram się robić tak, że jak czytam jedną książkę fizycznie, to ją czytam fizycznie, a jak słucham w audiobooku książkę, to ją słucham w audiobooku. Ale no, zdarza mi się tak niestety, chociaż nie jest to jakieś bardzo komfortowe dla mojego życia czytelniczego, że sobie w trakcie książki zmieniam formy. Przechodzę z jednej książki na audiobooka, potem znowu wracam do czytania fizycznego, potem znowu na audiobooka i tak sobie to mieszam. Trochę mi to zaburza ten cykl czytelniczy, bo muszę się znowu przestawiać na te różne formy. No i też wpływa to pewnie negatywnie na tą higienę czytania, ale no muszę przyznać, że tak robię. I tak niestety czytam kilka książek naraz. Mówię niestety, ponieważ uważam, że lepiej jest czytać jedną książkę naraz, bo wtedy można się na niej skupić bardziej i być bardziej uważnym czytelnikiem. A ja mam też taki cel, żeby czytać uważnie, nie czytać na wyścigi, tylko czytać dlatego, żeby poznać, zrozumieć, zastanowić się nad daną książką. Ja czytam tych książek dosyć dużo i ośmielę się powiedzieć, że trochę za dużo i być może jakieś aspekty tracą tych książek na tym moim dosyć szybkim czytaniu. Natomiast szczerze staram się myśleć nad tymi książkami, staram się czytać refleksyjnie, staram się je zrozumieć, ale uważam, że idealnie byłoby czytać jedną książkę i tak ją sobie smakować, zastanawiać się nad nią. Oczywiście to też zależy nad tym, jaka to jest książka, bo kiedy czytam romans albo kryminał, to też nie potrzebuję się nad taką książką zastanawiać czy jej smakować. Bardziej chodziło mi o takie książki, na przykład klasyczne, o jakąś literaturę piękną, te klimaty. No ale aktualnie czytam chyba 4 książki na raz. I to jest też tak, że ja i tak podczas tego czytania będę skupiała się na przykład przez 3 dni na jednej, a potem przez 3 dni na drugiej. Chyba że tak jak Wam powiedziałam, w audiobooku na przykład słucham w trakcie dnia, a potem wieczorem usiądę do książki fizycznie, to wybiorę inną. Czy czytasz w domu, czy poza domem? Ogólnie najczęściej czytam w domu, bo najczęściej najwięcej czasu w moim życiu spędzam w domu, ale kiedy gdzieś idę, to też bardzo często mam książkę. Mam też taki nowy nawyk, że jak już gdzieś wychodzę z domu, to wychodzę z audiobookiem. <laughs> Nawet robię zakupy czasami z audiobookiem, co też przysporzyło mi już różnych sytuacji, bo ktoś do mnie mówił, a ja nie słyszałam, bo mam takie słuchawki wygłuszające, więc zaczęłam ostatnio ten audiobook zdejmować, ale też się nie mogę powstrzymać, bo zakupy to jest taka czynność, oczywiście spożywcze, takie duże zakupy, to jest taka czynność powtarzalna i lepiej mi się robi te zakupy, jak słucham, no ale to generuje też różne problemy.
Natomiast często wychodzę z domu z audiobookiem to raz i często jak gdzieś jestem, to mam książkę w pogotowiu na wypadek czekania, bo jak czekam, no to po prostu się nudzę. Albo ostatnio na przykład byłam u fryzjera i tam dosyć dużo, dużo czasu zajmuje farbowanie, czekanie i tak dalej, więc podczas tej wizyty przeczytałam praktycznie połowę książki, więc to jest akurat zaleta wizyt fryzjerskich. Ja ogólnie nie lubię do fryzjera chodzić, ale jak trzeba, to trzeba. <laughs> Czy zaginanie rogów jest dla mnie akceptowalne? Ja mogę zaginać rogi moich książek, ale nie chciałabym, żeby ktoś, komu pożyczam książkę, zaginał mi rogi. <laughs> Nie zabiłabym go za to, <laughs> ale bym raczej nie chciała, żeby to robił. No, raczej bym nie zaginała też rogów książek wypożyczonych z biblioteki. Nie wiem, no raczej lepiej nie zaginać, bo po co? Po co to niszczyć, jak można wykorzystać jakąś inną alternatywę niż zaginania rogów. No ale też śmiertelnie bym się za zaginanie rogów nie obrażała, a jak ktoś sobie chce zaginać rogi swoich książek, no to ma do tego pełne prawo. Czy kupujesz książki, czy korzystasz z bibliotek? I to, i to w większości jednak książki kupuję, ponieważ kolekcjonuję książki i chcę mieć biblioteczkę, ale myślę, że z takiej fazy kupowania co miesiąc kilku, czy nawet nie no, kilkunastu książek to chyba nigdy w miesiącu nie kupiłam, ale miałam taką fazę, że regularnie co miesiąc kupowałam, nie wiem, z 5 książek i ja z tej fazy już wyrosłam. Teraz jak coś kupuję, to albo faktycznie chcę mieć tę książkę i wiem, że to jest taka pozycja, do której będę chciała wracać, chcę ją mieć w swojej kolekcji, albo po prostu się 3 razy zastanowię, czy ja tą książkę potrzebuję, czy będę ją czytać teraz, bo troszeczkę zrezygnowałam z takiego kupowania czegoś, co mnie na już zainteresuje, a potem ta książka trafia na regał i leży tam 5 miesięcy. To jest trochę takie bez sensu, więc bardziej rozważnie podchodzę do kupowania, ale wciąż kupuję. Ale chodzę też do biblioteki regularnie, na przykład teraz na miesiąc amerykański mam chyba 3 albo 4 książki wypożyczone z biblioteki i biblioteka w ogóle towarzyszyła mi od dzieciństwa, odkąd byłam dzieckiem, to chodziłam do biblioteki, bardzo lubię biblioteki. Czasem oczywiście nie ma tam tych książek, co chcę, albo muszę czekać w kolejce, no ale to jest naturalne, <laughs> bo to jest właśnie biblioteka, czyli więcej osób chce przeczytać tę samą książkę, ale ogólnie książki z biblioteki polecam. Czy organizujesz na regałach książki według systemu? No na pewno nie mam ułożonych książek kolorami, mam ułożone książki seriami i tak po prostu jak do siebie pasują. Nie za bardzo rozumiem ułożenie kolorystyczne książek, to znaczy nie przeszkadza mi, jak ktoś ma tak ułożone, bo każdy ma prawo sobie mieć ułożone książki dokładnie tak, jak chce.
Ale ja z takiego ułożenia kolorystycznego bym nic nie wiedziała. Ja muszę mieć jednak książki seriami, a i tak często mam problem, żeby znaleźć jakąś książkę u siebie na biblioteczce. No i z seriami to mi się tak najbardziej podoba, bo to ma po prostu największy sens. Na przykład podoba mi się, jak mam teraz, patrzę się na moją biblioteczkę, wy tego chyba nie widzicie, na pewno tego nie widzicie. To podoba mi się, jak mam ułożone na przykład książki z serii butikowej. Ładnie to wygląda, tak estetycznie. Kolorami, jak widzę u kogoś, że są ułożone, to też mi się podoba. Na przykład wydaje mi się właśnie, że u Alex and the Books są tak ułożone książki. Ładnie to wygląda, estetycznie, ale wkurzałoby mnie to, jakbym nie potrafiła znaleźć jakiejś książki, a ja jednak często te moje książki wyciągam z regałów. Czy czytasz recenzję książek przed przeczytaniem? Raczej czytam bardziej recenzję książek po przeczytaniu danej książki niż przed, ale też z drugiej strony ja nie sięgam po jakieś wynalazki książkowe. Być może gdybym natrafiła na jakąś książkę, o której nic nie wiem, to bym sobie poczytała jej recenzję przed, zanim bym po nią sięgnęła, żeby sprawdzić, czy po prostu warto, bo mam na przykład tak z filmami, że zanim obejrzę jakiś film, to sprawdzam jego poziom świeżości na takiej platformie Rotten Tomatoes i kiedy ten film jest określony przez krytyków jako nieświeży, to ja go nie oglądam zazwyczaj, chyba że jest to taki film, który na przykład w zamierzeniu ma być zły, to wtedy oglądam, bo takie są na przykład horrory niektóre i wciąż to lubię. Ale ogólnie raczej nie oglądam takich filmów, które są po prostu słabe i mnie zupełnie nie interesują i wiem, że gdzieś tam to jest niewypał. To nie oglądam. No i w przypadku książek raczej też nie sięgam po takie książki niewypały. No chyba że w ramach jakiegoś samosabotażu po książki Riley'ego Sagera, ale to już z takiej czystej ciekawości. Ale ogólnie raczej sięgam po takie tytuły, o których wiem, że chcę przeczytać. Sięgam po książki, o których słyszałam na przykład w bookmediach, że cieszą się jakąś renomą, że są to książki polecane, które rekomendują osoby, które na przykład oglądam. No właśnie, no to tutaj bym mogła powiedzieć, że jednak oglądam recenzję, oglądam przed lekturą, ale nie czytam, więc tutaj takie sprostowanie, no bo oglądam po prostu BookTube'a i bardzo często na podstawie filmików moich ulubionych twórców czy twórczyń zapisuję sobie jakieś tytuły do przeczytania. Czy wolisz książki nowe czy używane? Kiedyś na pewno odpowiedziałabym, że nowe, aktualnie nie ma to dla mnie aż takiego znaczenia. Wciąż na pewno wolę, jak książka jest zadbana, ale też lubię, jak jest w dobrej cenie, więc najlepszym wyjściem byłoby, jakby książka była w miarę dobrej cenie i zadbana, używana.
Więc to by była idealna oczywiście sytuacja. Natomiast no, nowe książki też mają swój wdzięk oczywiście, są nowe, są nieużywane, są ładnie pachnące i tak dalej. No ale używane książki z kolei mają jakąś historię, no i też można w różnych antykwariatach czy w innych miejscach dorwać takie książki, które nie są już dostępne. Na przykład ja tak dorwałam całą swoją serię Elipsa, klasyki, którą bardzo lubię i wydaje mi się, że zapłaciłam za te książki dobre ceny. Jak długo czytasz jedną książkę? No chyba to zależy od książki, ale rzadko mi się zdarza, żebym jakąś książkę męczyła przez, nie wiem, miesiąc. Zazwyczaj jak już czytam, to czytam. Chyba że książka doprowadzi do takiego momentu, że po prostu nie chce mi się do niej wracać, ale ja ogólnie jak mam jakiś zastój czytelniczy, to też go staram się przełamywać. Wydaje mi się, że z tego powodu, że mam jednak ten kanał i no nie chcę sobie nawet pozwalać na taki zastój czytelniczy, no bo o czym Wam tutaj będę opowiadać oczywiście. Więc jak mam zastój czytelniczy, to staram się go przełamywać, no ale są takie książki, które gdzieś tam mnie wykolejają i są takie książki, które zaczęłam i przestałam czytać. Ale to nie jest kwestia tego, że ja je długo czytam, tylko ja po prostu nie czytam ich z jakiegoś powodu i będę musiała pewnie zacząć od nowa i czytać od początku, bo też nie mam tak, że jak czytam do jakiegoś momentu, to jestem w stanie do tego momentu wrócić i wdrożyć się w tą fabułę po jakimś czasie. Zazwyczaj zaczynam po prostu od nowa. Nawet jak mi tam zostało niewiele, to zaczynam od nowa. I ostatnie pytanie, czy zdarza Ci się ponownie czytać książki? Ogólnie nie za bardzo już teraz, bo wydaje mi się, że jest tak dużo książek na świecie, że trochę szkoda czasu na czytanie ponownie tych samych książek, ale są od tego wyjątki i są takie książki, które czytam ponownie, które czytałam wielokrotnie i które będę czytała więcej razy w życiu, pomimo tego, że już je czytałam. W moim dzieciństwie wielokrotnie czytałam Harry'ego Pottera i uważam, że jeszcze Harry'ego Pottera, chociaż znam fabułę na pamięć, od deski do deski, na pewno przeczytam. Na pewno chciałabym ponownie przeczytać Władcę Pierścieni. Myślę, że nawet w tym roku chciałabym ponownie przeczytać Dune Herberta, bo chyba nie zrozumiałam za pierwszym razem. Ponownie czytam książki Jane Austen, ponieważ są dla mnie takie komfortowe i po prostu rozrywkowe bardzo i lubię to robić. Chciałabym na pewno przeczytać ponownie książki Steinbecka, czyli Na wschód od Edenu i Grona Gniewu, ponieważ te książki mnie zachwyciły. Na pewno ponownie będę czytała Chłopów. Już w tym roku zaczynam czytanie Chłopów przez cały rok. No i jest dużo, dużo więcej takich książek, które chcę czytać ponownie. Zazwyczaj to są książki moje ulubione, książki, które tak mnie zachwyciły, że chcę wrócić do nich i sprawdzić, czy drugi raz to działa tak samo. Ale nie czytałabym raczej ponownie takich książek, które były dla mnie po prostu okej. To raczej nie. Nie chciałoby mi się tego robić, szkoda czasu. No i to tyle w tym tagu. To był taki luźny, pogadankowy tag. Proszę Was, żebyście odpowiedzieli na te pytania, jeżeli oczywiście macie ochotę to zrobić na dole w sekcji komentarzy. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!